Cześć, mam na imię Marcelina i mam A D H D.
Czy masz poczucie, że niektórzy traktują Cię inaczej z powodu A D H D?
Nie. A otaczam się ludźmi, którzy też mają A D H D albo którzy są bardzo empatyczni i wyrozumiali, a ci, którzy mogliby mnie traktować inaczej, po prostu nie wiedzą. Raczej mimo tego, że jestem otwarta na ten temat, to ostrożnie mówię.
A czy A D H D ma swoje plusy i w jakich sytuacjach?
Zdecydowanie bardzo się przydaje w niektórych sytuacjach hiperfokus, chociaż trudno to kontrolować, ale kiedy zadanie jest ciekawe i jest wyzwaniem, to bardzo przydaje się to, że można się na nim skupić w stu procentach i pracować długo. Em, bardzo też często osoby z A D H D są kreatywne i przychodzą im łatwo artystyczne rzeczy, e, czy też w dyskusjach, y, w takich sytuacjach, kiedy potrzebny jest brainstorming i różne luźne skojarzenia i pomysły, to bardzo się też przydaje.
A w czym A D H D jest realnym utrudnieniem i w jaki sposób rzutuje na relacje międzyludzkie?
Na pewno w, em, koncentrowaniu się na rzeczach, ponieważ chociaż mamy ten okazjonalny hiperfokus, to tak jak powiedziałam, trudno go kontrolować i w związku z tym, kiedy naprawdę trzeba się nad czymś skon-, nad czymś skoncentrować i jest to jakby ze-, zewnętrzny wymóg, to często nie potrafimy. A jeśli chodzi o relacje, no to często osoby z A D H D są, em, postrzegane przez innych jako niesolidne, bo się wiecznie spóźniają, zapominają odpisywać, zapominają o wydarzeniach, czy też, em, zapominają właśnie o ważnych datach dla innych osób, ale też impulsywność nasza i taka skłonność do poszukiwania dużych wrażeń z szybką nagrodą potrafi na innych negatywnie wpływać.
Czy masz jakąś zabawną historię związaną z byciem neuroatypowym?
Osobiście nie, ale mogę spróbować przytoczyć historię, którą znam, em, mojego kolegi, którego, em, bodźcem do diagnozy była podsłuchana rozmowa, gdzie jego znajomy mówił o niesolidności, o wiecznym spóźnianiu się, niedowożeniu na terminy i mój kolega odwrócił się i powiedział, że jakby wiesz, że cię lubię, ale stoję tuż za tobą i może nie mów tak o mnie. A ostatecznie okazało się, że mówił jego znajomy o samym sobie i o tym, co go skłoniło do pójścia na diagnozę A D H D.
Jak radzisz sobie z zadaniami, gdzie musisz mieć podzielność uwagi?
Wydaje mi się, że A D H D nawet pomaga czasem, ponieważ łatwo jest skakać z zadania na zadanie i z tematu na temat. Natomiast trochę trudniej jest to kontrolować i wracać i kończyć rzeczy, które się rozpoczęło. Natomiast tutaj, no, Staram się po prostu sobie przyklejać na przykład kartki albo z napisem, że skończ to, albo jeszcze to, to ci zostało. Albo ustawiać sobie przypomnienia, że okej, to teraz tym się zajmujesz przez piętnaście minut i zaraz wracasz do tego pierwszego zadania. Więc takie rzeczy pomagają, a, a A D H D też nie jest wbrew pozorom aż takim utrudnieniem tutaj.
Czy na co dzień otwarcie mówisz, że masz A D H D?
Z reguły tak, szczególnie jak czuję, że jestem w bezpiecznym towarzystwie, ale też oczywiście nie każdemu, no jak spotykam się z kimś pierwszy raz, to może niekoniecznie idę z kartką przyklejoną na twarzy, na czole, że hej, mam A D H D. Więc jestem w tym ostrożna, ale jednocześnie staram się być otwarta, żeby też nie stygmatyzować i uczyć innych o tym, że to normalne i że nie ma w tym nic złego.
Jakie objawy sprawiły, że postanowiłaś się zdiagnozować?
Głównie problemy z koncentracją, ale też moje wiercenie się na krześle, a tak naprawdę było to um, sugestia mojej terapeutki, do której chodzę z innych powodów, która, który, na którejś wizycie powiedziała, że a może masz A D H D? No i stwierdziłam, że no czemu nie, zdiagnozuję się, skoro profesjonalista zasugerował, no to sprawdzę.
A jak się wtedy czułaś, kiedy ktoś z zewnątrz zasugerował, że możesz mieć A D H D bez uprzedzenia tej osoby o twojej diagnozie?
Trochę jej nie dowierzałam, ponieważ wtedy jeszcze nie wiedziałam o A D H D tyle, co wiem teraz i myślałam stereotypami. W związku z czym też pierwsze, co mi przyszło do głowy, to ta napo-, nadpobudliwość ruchowa i moja reakcja pierwsza to było stwierdzenie, że no ale przecież ja nie mam tej nad-, nadpobudliwości. Na co jej odpowiedź brzmiała, no a ile razy w ciągu ostatnich pół godziny zmieniłaś pozycję na krześle i ile razy się wierciłaś? Pokiwałam głową i stwierdziłam, no dobrze, no może tak.
Co sądzisz o stwierdzeniu, że ktoś jest neuroatypowy? Czy masz jakieś inne ulubione lub preferowane określenia na swoje A D H D?
Wolę neuroróżnorodny, ponieważ neuroatypowy dla mnie trochę sugeruje, że są osoby typowe, a to już za blisko leży podziału normalni, nienormalni. Ale używam też sformułowania neuroatypowy i uważam, że oba, i neuroatypowy, i neuroróżnorodny, są fajne, ponieważ budują takie poczucie społeczności, a jednocześnie nie są stygmatyzujące.
Czy masz jakieś sprawdzone techniki lub sposoby na lepsze funkcjonowanie z A D H D w życiu codziennym?
Przede wszystkim kalendarz, zapisywanie wszystkiego w kalendarzu i częste do niego zaglądanie. Do tego stopnia, że jak jestem w jakiejś rejestracji i umawiam się na spotkanie, to zawsze proszę, że proszę dać mi sekundkę, jeszcze zapiszę sobie w kalendarzu. Przypomnienia różnego rodzaju w telefonie czy na kartkach, łącznie z przypomnieniami odpisz koledze, odpisz koleżance, bo inaczej miną, minie tydzień i ja nie odpiszę. Ale też dbanie o y, taki spokój wokół miejsca pracy, to znaczy likwidowanie różnych rozpraszaczy, Manie wydzielonego miejsca pracy i takiej, kiedy muszę się skupić.
Jak A D H D wpływa na Twoje poczucie własnej wartości?
Teraz już mniej wpływa, ponieważ wiem, że to A D H D i nauczyłam się dużo o tym, jak wygląda i co się z tym wiąże. Natomiast ym, zanim wiedziałam, to te objawy, które były związane z A D H D, na pewno negatywnie wpływały na moje poczucie wartości, no, ponieważ y, nie wiedziałam, z czego to wynika i myślałam, że to ze mną jest coś nie tak i że ja muszę się wziąć w garść i że ja mam ze sobą problemy i nie ogarniam i właśnie jestem niesolidna, nieodpowiedzialna. Natomiast po diagnozie i po nauczeniu się, czym to jest, jest już zdecydowanie lepiej.
Co najbardziej irytuje Cię w stereotypach o A D H D?
To, że osoby z A D H D potrzebują, po prostu są niezdyscyplinowane, ponieważ żeby dobrze funkcjonować z A D H D, potrzeba bardzo dużo dyscypliny. Wydaje mi się, że więcej niż dla osób neurotypowych. I rzeczywiście jakby jest to, jest to krzywdzące po prostu, bo też sugeruje, że, wyda-, że wystarczy się sprężyć po prostu i w związku z tym A D H D minie.
Czy są chwile, kiedy A D H D pomaga Ci być bardziej kreatywną?
Tak. Na pewno właśnie wtedy, kiedy potrzebna jest duża ilość często dziwnych pomysłów i kiedy potrzebne są luźne skojarzenia, ale też sprawia mi dużo przyjemności robienie różnego rodzaju artystycznych rzeczy, co myślę, że też może wynikać z A D H D, czy może A D H D to wspiera.
Czy w głowie gra Ci radio?
Zdecydowanie non-stop. Jak nie jest to jakaś piosenka, to, yy, są to moje myśli, które dyskutują same ze sobą, jak w audycji radiowej. Najgorzej jest, kiedy, yy, próbuję iść spać i jakaś piosenka utknie mi w głowie, a jeszcze gorzej, jak jest to tylko fragment piosenki, który gra i odtwarza się w kółko i w kółko i nie może sobie odpłynąć.
Czy myślisz, że ludzie postrzegają Cię jako osobę nieodpowiedzialną przez to, że masz A D H D?
Myślę, że mogą, chociaż ja, um, otaczam się ludźmi zaufanymi, więc tego nie słyszałam za często w życiu, ale zdecydowanie osoby mniej zaufane czy obce myślę, że mogą mnie tak postrzegać.